Będąc na targach medycyny fizykalnej, spotkałam Martę, znaną z internetu jako Marta bez przeszkód. I Marta zaprosiła mnie wtedy do udziału w testowaniu wózków inwalidzkich elektrycznych, co było oczywiście niezapomnianym i bardzo wartościowym przeżyciem. Ale jednocześnie się umówiłyśmy, że gdy już otrzymam mój wózek aktywny, to nakręcę ten film. Dlatego zapraszam do oglądania. Hypofosfatazja jest chorobą bardzo nieprzewidywalną i są okresy, tak jak w moim życiu było, że skakałam, biegałam, tańczyłam, chodziłam w butach na obcasie i zawsze nie, nie było jakichś większych problemów z tym, abym się poruszała. Niestety od kilku lat mam coraz większe problemy z poruszaniem. Dodatkowo doszły samoistne pęknięcia kości, dlatego jeżdżę od jakiegoś czasu na wózku inwalidzkim i teraz mam, będę miała już tą przyjemność jeżdżenia na wózku aktywnym. Zobaczymy, może to będzie tylko na jakiś czas, może to będzie na dłużej. Najważniejsze jest to, co jest teraz i ważne jest to, żebym chroniła swoje kości. Dlatego jazda na dobrze dobranym wózku jest naprawdę bardzo istotną, bardzo istotną rzeczą. Dlatego warto jest, abyśmy zanim zakupimy jakikolwiek wózek, skonsultowali to z osobami, które się zajmują tym zawodowo. W Łodzi są, jest między innymi Fundacja F A R, która też pomaga. Są odpowiedni przedstawiciele firm, które produkują wózki, które rozprowadzają i te osoby pomagają w doborze wózka. Czym wózek jest o wiele lepiej przystosowany, tym osoba na, poruszająca się na wózku może być bardziej aktywna, bardziej samodzielna. Nowy wózek już do mnie dotarł. Jest to wózek firmy G T M, model Jaguar i jak ja to mówię, ze znaczkiem Ferrari. Tak więc wózek już jest u mnie. Złożony. Jestem bardzo zadowolona i chciałam tutaj jed-, chciałam tutaj podziękować firmie G T M za jego wyprodukowanie. Podziękować panu Arkadiuszowi, który przyjechał do mnie, wymierzył i wszystko ze mną ustalił, co należy zrobić.
A także dziękuję pani Monice za to, że dopilnowała, aby ten wózek dotarł w jak najszybszym tempie. Bardzo dziękuję. Także podziękować pewnej osobie, dzięki której ten wózek mam, dzięki której będę mogła jeździć na nowym Jaguarze i, i korzystać z życia.
I tak oto pierwsza przejażdżka na wózku się odbyła.